Jak rybak łowi rybę i zawiesza tam dla szczupaka przynętę, to on, jego celem jest nakarmić szczupaka, czy go złapać? Człowiek myśli, że zdobędzie coś i będzie git. Pamiętaj, że cele są określone na ziemi tylko dwojako. Albo zdobywasz jedność z diabłem, albo zdobywasz jedno z Bogiem. To są dwa cele określone dla ludzkości. Nie ma innych celów. Wszystkie te miliardy celów typu, że będziesz grał w bilard, będziesz miał pieniądze, albo będziesz piłkarzem, albo piosenkarzem, albo człowiekiem uczonym. To są haczyki, na które masz się nabrać. To są przynęty. To są cele dla ciebie, żebyś ty tak myślał. I jak zobaczysz wszystkich ludzi, to oni mają nadzieję, idą z punktu A do punktu B. Zupełnie nie zastanawiając się, kto te cele im sprecyzował. Czyli człowiek powinien usiąść i kto mi te cele dał. Jeżeli dojdzie do wniosku, że te cele ci dała mama i szkoła, znaczy ty nic nie wiesz. To twoja mama jest boginią, że ci dała cel? To twoi nauczyciele to byli bogami, że ci potrafili w życiu cel narysować? A może ty byłeś Bogiem i sobie cel narysowałeś? Cel człowiekowi daje Bóg lub diabeł, a nie człowiek. Człowiek może go przerzucić co najwyżej, skopiować, ale nie określić ten cel.